Ta sobota przejdzie do historii. Finał będzie się, proszę Państwa, wobec tego działo. Mam nadzieję, że tej muzyki też posłuchamy więcej niż zwykle w takich sytuacjach. Witam Cię w programie.
Siema, siema.
Co u Ciebie słychać? Jakie Ty studia skończyłeś?
Nie doszedłem, bo za wysokie progi dla mnie to były.
Idź do szkoły muzycznej, może tam się trafi.
Ale nie, naprawdę, no są takie proce nauczycielki, że ja pierdolę, nie? Aż chce się iść na lekcję, aż pałę postawi, nie?
No tak.
Kurwa, zabierzcie mi ten mikrofon. Za dwie dychy z Biedronki, uła!
Co się u Ciebie prywatnie dzieje? Gdzie pracujesz?
Kiedyś, kurwa, robiłem przy płytach meblowych, nie?
Mhm.
I kurwa przyjechał właśnie ten, na rozładunek z płytami, kurwa, to się okazało, że to był Ukrainiec, nie?
No.
Bez kitu, jak mnie wkurwił.
Ale o kasę?
Poszedł się złamać do nas, kurwa, na ten, na kanciapę, nie?
No, no, opowiadaj. I co?
Tak się zesrał, kurwa.
Kurde.
2 dni jebało, nie? Wchodzę na śniadanie, tak jebie. Chciałem wyjść na dwór, na dworzu jadłem, nie? Bez kitu.
No, nie dziwię się. Masz auto, nie masz.
Audi! A mi dupę trujecie bez kitu.
Dobra. Gramy?
Jedziemy, kurwa, od razu, rura, rura!
No to jedziesz. Pojedynek czas rozpocząć.
No to zaczynamy oczywiście, kurwa.
7 piosenek, 30 sekund. Wiesz, jak to wygląda.
Kurwa, zapomniałem się wylać przed, kurwa.
<laughs>
Z czego się, kurwa, śmiejesz?
Zaczynamy.
No dawaj, dawaj, napierdalaj tu, ziomek!
No dobrze, 10 tysięcy możesz wygrać za każdą odgadniętą piosenkę w finale 2,5 stówki. Ci płacę?
Będę rzucał na tacę moherom.
<laughs> Jasne. No to uwaga, rozpoczynamy finał. Zagadka pierwsza.
Konie, konie po betonie, szarej mgle.
Pędzą konie, tak jest. Gdziekolwiek są.
Moja piosenka młodości, nie? Bez kitu.
Z dzieciństwa.
Jak kurwa pamiętam, to z 15 lat temu kurwa na kasety się leciało.
Dwójka. Melodia z serialu jakaś. Słuchaj uważnie.
Plebania!
<laughs> Dobrze. Abyś zaśpiewał?
A ty kurwo nie śpiewasz.
Zaśpiewaj kawałek.
Okej.
Proszę.
Dzień jak co dzień, dzień po dniu, nasze życie toczy się.
Kurwy na dźwigu.
Pięknie zaśpiewałeś, brawo, naprawdę.
A mi się lać chce, to już mówiłem chyba, nie?
Ty no, pracuję tu 15 lat, czegoś takiego nie widziałem.
Lać mi się chce jak starej kurwie ruchać.
Poczekaj, poczekaj.
Pojebało cię?
Trójka.
No tak kocur chuj.
To jest ta nutka.
Biały miś.
Tak, oczywiście, tak.
Au!
Nagadaliśmy się, a tytuł łatwy, krótko. Proszę bardzo, zaśpiewamy go.
Skurwiel biały miś, densa chuj na kurwia dziś. Wciągnął jeden raz i na kurwia cały czas. Nie zapłaczę dziś, pierdolony biały miś. To nie była ta, wyjebane na nią ma.
Nie no, profeska! Coś takiego, nie wytrzymał, no musiał zatańczyć.
Ha, ha.
Konrad.
Kurwa, Konrad. Proszę cię! Szmitek jestem, au!
Muszę ci powiedzieć, bardzo często mówią o tobie właśnie.
Ua. Przepraszam, browar jest, można nadawać dalej?
Znowu walniesz te cztery. A co tam? No dobra, czwórka.
Co to kurwa było?
Jaka to jest piosenka?
Teraz tak się zastanawiam, nie?
Denerwujesz się, co?
Spoko, luz, wszystko jest git.
Wal śmiało.
Nas nie dogonią!
Bardzo dobrze. Tak.
To lesbijki.
Mhm, dokładnie.
Ja bym was dogonił, szmaty.
A tamte koleżanki, co tak ściskają, to twoje znajome?
Najebała to się łasi.
Wariatka.
Jeszcze i poseł mefedronu, to już w ogóle. Szlaufisko jebane.
Ona chyba upadła na głowę.
Pozdrawiamy wszystkie Anie, którym nie nudzi się obciągania. Uuu.
Właśnie, podświadomie oczekują. Kasia też, która z tobą rozmawiała spontanicznie.
Pozdrowienia będą dla Kasi od razu. Dla Kasi co fajki cipą gasi. Uuu.
No ale da się, nie? Piątka, proszę.
Dziś w klubie będzie bęk.
Tak, to bym też zgadł.
Kot twój.
No przyznaję, to był hicior.
Au, au.
Proszę bardzo. Zagramy to i zaśpiewamy.
Dziś w klubie będzie bang. Ej, dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang. Ej, dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang. Ej, dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang. Ej, dziś w klubie będzie bang. Ej, ej.
I brawo! Chodźcie, chłopaki. Natańczyliście się?
Trochę się najebałem, no.
Ma rację, upić się warto.
Szmitek na scenie! Au, au.
No dobrzeście się dołączyli wszyscy. Uśmiechnął się autor.
Pozdrawiam wszystkich narkomanów i alkoholików. Au.
6.
Niech żyje bal.
Niech żyje bal, tak jest.
Oła.
No, się dzieje. Fajny numer.
Teraz suchar, kurwa, jest suchar w chuj.
Wal śmiało.
Dlaczego Mikołaj nie ma dzieci?
Wiem, wiem, ale nie powiem.
Bo się spuszcza w kominie.
A znasz ten...
Czekaj, coś miałem powiedzieć.
Co?
A znacie przepis, kurwa, na pasztet zajęczy?
Nie.
Ruchaj pasztet aż zajęczy.
Skąd on takie rzeczy nagle wyjmuje? Nie mam pojęcia.
Ostatnia nutka i wypierdalam!
7.
A teraz idziemy na jednego. A teraz idziemy wódkę pić.
Jest! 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 Wygrał to zrobił 27 sekund zostało. 3 sekundy! Tak się tworzy historia tego programu. Masakra. Fanfary wybrzmiały. 13 720 zł.
Ile?
Chodź na środek, to są twoje pieniądze. Serdecznie gratuluję. Twoja na pamiątkę, to masz jeszcze jakieś gadżeciki.
To na kwarantannę!
Proszę, wielkie brawa dla zwycięzcy. Jutro, jak zwykle, spotykamy się w kolejnym programie Jaka to melodia. Z całego serca wszystkim za dzisiaj dziękuję.